Cześć kochani, witajcie u Kryształów. Dzisiaj zajmiemy się Moonem, który z okazji urodzin wybrał się do Komorebi. Zafundowali mu rodzice taki wyjazd. Jest głodny, więc skoczymy sobie za chwileczkę do baru. Czekajcie, tu jest bar, prawda? Że może nie tyle do baru, co do tej budki, która jest przy barze. I spróbujemy tam sobie zamówić jakieś japońskie jedzonko. Może będziemy mieli szczęście i będzie dzisiaj jakiś festiwal, bo on bardzo chciałby zjeść też coś na festiwalu. Nie mam pojęcia, czy dzisiaj nam się to uda, ale mam nadzieję, że tak. No właśnie, jesteś kochany głodny, ale tutaj na szczęście jakaś pani coś sprzedaje, więc chodź tu, potarguj się. Podejdź tutaj do tej pani i się potarguj. No, come on, come on, lecimy. A czekajcie, zanim on to zrobi, to ja mu jeszcze preferencje sztućcowe zmienię, bo chciałabym, żeby on jadł pałeczkami. Lakierowane pałeczki drewniane, niech będą. Co byś chciał? Objąć kogoś. O, that's so cute. O, nie mogłam tego. Produkuj nowy utwór, kup ul. Ciekawe. Super, udało się. To zamówmy coś. Może maki z awokado, niech będą. Oj, higiena ci też spada. No to chyba się będziemy musieli wybrać w takim razie też do gorących źródeł, do onsenu, tak myślę. Chyba że będziemy mieć szczęście i będzie jakiś festiwal dzisiaj, ale to się okaże, zobaczymy. Weź pogadaj sobie tutaj troszeczkę z tą panią sprzedawczynią, trzeba poznawać tubylców.
Newcomb Galay, huh?
O, poznałeś jakieś cechy tej pani, super. Możesz jej opowiedzieć historię śmieszną i może o smaku potrawy pogadać?
Yucks. Sigluna Biro and a Coppa. Yizilf Boik.
Była tutaj taka opcja. Nie, nie narzekaj, entuzjazmuj się, pyszna to jest.
Amkahar. Muchi Bichi. Nerf Lazam.
Tak, bardzo lubisz. To jest jeden z twoich ulubionych rodzajów dań.
Ish ish. Frong the Bibs.
Bo ty byś chciał, tak jak dobrze widzę, zjeść coś na festiwalu światła, śniegu lub młodości.
Osabaru. Hobie Ro Chibal.
Nie mam pojęcia, czy dziś będziemy mieć szczęście i będzie jakiś festiwal. Mam nadzieję, że tak. Jak nie, no to może zostaniemy tutaj jeszcze jeden dzień. Na razie mamy jeden dzień wykupiony, ale zobaczymy. Zobaczymy.
Oh.
Też bym w sumie maki zjadła.
Awavine, Zaphis Lemon Shusha, Ula.
Ale już sobie dzisiaj daruję. Próbowałam dzisiaj ugotować ramen, jeszcze nie skończyłam. Więc nie powiem Wam, czy mi wyszedł.
Wasota Yim, Webasiu, Maiba.
<laughs> Jak nie zapomnę, to powiem Wam następnym razem. O, nie, nie, a nie, pchli targ, nie festiwal. O nie, miałam nadzieję, że będziemy mieć szczęście i że trafi nam się festiwal, a tu niestety wygląda na to, że nie. No dobrze, mój drogi, w takim razie umyj ręce, umyj zęby. A jednak, jest festiwal, okej. To jeszcze raz umyj ręce i umyj zęby, bo do onsenu pójdziemy potem, a najpierw skoczymy sobie, chociaż w sumie z drugiej strony właśnie zjadłeś, więc może najpierw do onsenu. W sumie, nie no, ta higiena ci całkiem ładnie tutaj wzrosła, więc tak się zastanawiam, co zrobić. A on ma takie życzenie, żeby sobie zjeść coś na festiwalu, więc sobie zaraz coś zjemy.
Weź tutaj, potarguj się z panią, chociaż... O, udało się, okej. No to zamówmy sobie w takim razie... O, jakie fajne naleśniki z lodami. <gasps> Jakie świetne rzeczy tu są! O nie! No dobrze, to naleśniki z lodami o smaku macia. No muszę ich spróbować. Aż się, kurczę, głodna robię na samą myśl o czymś takim.
Sombra, Bunkara, Boy, Senefesh, Russia, Pomifesh,
Ale piękne. O mój Boże, ale cudne. Takie zawinięte trochę jak tortilla, ale świetne. A, też takie chcę. Czemu takich nie dają?
Azul.
Czemu takich nie dają, gdzie ja jestem?
Ooh. Oh, Lumbic.
Ohoho, i zmrożenie. Zmrożenie mózgu. Zaliczy ci się? Mam nadzieję. Jest! No wspaniale. I pływaj przez godzinę w rzece Wakaba. Okej. Dobrze, to mamy jeszcze do zaliczenia, słuchajcie. Jest co prawda trochę zimno, ale szukamy, idziemy, szukamy rzeki Wakaba. Ona gdzieś tu jest. Nie wiem, czy ona jest gdzieś tu? Tak, tutaj chyba. Och, no cudownie. Pływaj rekreacyjnie, chodź tu. Sobie to styl życia. Moon odblokował styl życia szczęśliwego singla. O nie, słuchajcie, nie wiem, czy Moon nie zostanie singlem. Tak coś mi się wydaje, bo nie mamy szczęścia do płci ani pięknej, ani mniej pięknej. Żartuję. <laughs> No nie mamy szczęścia po prostu. Nikt się tutaj naszym Moonem nie chce zainteresować. Znaczy, zainteresować. Po prostu nawet, kurczę, nikt się nie trafia, żeby spróbować. Smuteczek. Ale Moonek, porozwijaj sobie tutaj pływanko. Pływaj przez godzinę. No dobrze, to popływamy przez godzinę. Szczególnie, że jest tu znów przepięknie, więc ja po prostu sobie pooglądam widoki i Moona, jak on tu sobie pływa. Mam nadzieję, że nie zamarzniesz, a nie, chyba nie jest aż tak zimno, co? Jest chłodno, ale nie ma tragedii. Przyjemnie chłodno. Słodko. Powrót do młodości. No tak, bo ty dopiero co urodziny miałeś. No i mamy, zaliczyło się, ale już wychodzimy, bo jest nam zimno. Podejdź tutaj, mój drogi, i od razu się... Już nie pływaj, kochany, bo zamarzniesz. Od razu się przebierz, zmień strój na coś, na zimną pogodę, żebyś mi nie zmarzł przypadkiem. Festiwal się kończy, co my chcemy? Mocz się w gorącym źródle, załóż kostium festiwalowy z automatu, idź na sanki 3 razy, zjedz coś przy pomocy pałeczek. Zjedzenie czegoś przy pomocy pałeczek to nie będzie problem. Może zdążymy jeszcze kupić jakieś przebranie festiwalowe? Nie wiem, gdzie się kupuje przebrania festiwalowe.
Napoje, kapsułkę Simika. Nie mam pojęcia, słuchajcie. O! Przyleciała ta simka, która mi się podoba, słuchajcie. Może z nią się zaprzyjaźnimy. Przyjaźnie się z nią przywitaj, bo ona mi się bardzo podoba. Ja co prawda myślałam o kimś innym, bo wprowadziłam tutaj kogoś do Komorebi, ale no niestety nawet nie mogę jej odwiedzić, bo ciągle jej nie ma w domu, a nie mogę jej nigdzie złapać, więc może ta simka? Może Dora Wilk? <laughs> No strasznie mi przypomina Dorę Wilk z powieści Jadowskiej. To może zaproś tę simkę do gorącego źródła, co? No wspaniale, lodowa księżniczko. Porozmawiaj z nią, ożywioną rozmowę z nią przeprowadź. A potem zapraszam was oboje tutaj. Weź prysznic, mój drogi. Weź szybki prysznic. I czy możecie tu wejść razem jako grupa? Tak, relaksuj się razem w gorącym źródle. Wspaniale. Co myślicie o Dorze Wilk? Ja jej w ogóle chyba zmienię imię i nazwisko, żeby ona się nazywała Dora Wilk, bo ona mi się tak strasznie, strasznie kojarzy. Chociaż brak mi dała simkę i no kurczę, chciałam, żeby Moon był z tą simką od brak, ale ta simka nie chce mi się pojawić, więc może ją po prostu wykorzystam później dla kogoś innego. Zobaczymy, bo tutaj Dora Wilk... Oj, a czemu nie możesz, kochany? Czemu nie możesz? Relaksuj się w gorącym źródle, zapraszam. Tak, zabrakło dla ciebie miejsca po prostu. No dobrze, dobrze. Zresztą, kto powiedział, że Moon nie może mieć dwóch dziewczyn? Porozmawiaj z nią o zainteresowaniach w takim razie. Lato i materialistka, okej. Zapytaj ją o gust w takim razie w doborze stroju i porozmawiaj o łamigłówkach logicznych. Zastanawiam się, czy może wejdziemy sobie już powoli w flirty, co? I lubi wystrój w stylu ogrodowym, okej. Słuchajcie, pochwal jej wygląd. Ile ty musisz siedzieć tutaj? Mocz się w gorącym źródle przez długi czas. Aż do uzyskania premii całkowite odprężenie. Okej, no to być może musimy tu trochę posiedzieć. Porozmawiaj o zainteresowaniach. Całkiem fajnie to tam poszło. Możesz z nią jeszcze poflirtować w takim razie. Czy będziesz zrelaksowany, mój drogi, jak będziesz tak sobie tutaj z nią? Ciepłe uczucia, odprężające pływanie. Co tu jeszcze mamy? Ozdobiony. Okej. Robi się późno. A ty musisz na jutro wrócić do domu, bo twój brat ma urodziny, więc nie możemy zabawić tutaj dłużej. No ale zobaczymy. Romantyczne. Wymień się numerami.
Słuchajcie, ja nie mówię, że to się skończy czymś więcej, no ale skoro ona nam się tutaj napatoczyła, to ja skorzystam, bo ta simka mi się naprawdę podoba. Więc brak mam nadzieję, że jeśli nie uda mi się jakby spotkać tamtej drugiej simki potem z Moonem, to że mi wybaczysz <laughs> połączenie go tutaj z Dorą. Będzie śmiesznie, bo Dora jest czarodziejką, więc wiecie, wszystko będzie magiczne. Nie tylko u Imira, ale jak się okazuje również i u Moona. Weź w takim razie jeszcze... O! Poczułeś się odważny? No to niech będzie odważna gadka na podryw i o, zaiskrzyło, słuchajcie. Ojejku, jejku. No dobrze. Zaproś na noc. Nie mówię nie, słuchajcie, jesteśmy na wakacjach. Nocleg u ciebie brzmi świetnie, okej. Chciałam, żeby zdołał się całkowicie odprężyć, ale nie mam pojęcia, czy po prostu... Czy mamy czas, żeby tutaj tak długo siedzieć? Dora, jak ty się wystroiłaś. Zmienię jej imię. Chodź tu, proszę cię bardzo, pierwszy pocałunek, chociaż... Ej, nie, gdzie lecisz? <laughs> Gdzie ty lecisz? Chłopak cię na noc zaprosił, a ty na miotle gdzieś odleciałaś. O nie. No nic, nie udał nam się romans tak do końca, ale to nic. Dobrze, mój drogi, zjedz sobie coś, jesteś już w domu, coś tam na pewno jest przygotowane. Ojej, mama jest znudzona. Znudzona i też jest głodna, moja kochana, jak tam w pracy? Przeciętna. Wydawaj wyroki, niezaczęte, jak masz fajny strój. Ja ci taki strój zrobiłam, nie pamiętam. O której ty zaczynasz pracę, kochana? O, za 24 godziny, a ja bardzo chciałam, żebyś ty dzisiaj, kochanie, osiągnęła awans, a tu widzę, że nic z tego. Europe ma wkrótce urodziny, to wiem, ale tak w ogóle to urodziny ma dzisiaj Imir, więc dzisiaj robimy sobie urodziny Imira. A może w ogóle wiecie co? Może zrobimy sobie obojgu urodziny po prostu dzisiaj wieczorem? Myślę, że tak. Nie będziemy robić 2 dni, tylko po prostu wieczorem zrobimy urodziny Imira i zrobimy urodziny Europe. Pozwanego oskarża się o podszycie się pod... No, już mówiłam, że winny. Kończysz z tymi wyrokami? Jeszcze nie. A co ci rośnie? Produkcja medialna. Okej. Nawet nie wiedziałam, że jest taka umiejętność. Nigdy w życiu jeszcze nie używałam tego obiektu. Tak, by the way. No okej, spoko. Europe tak w ogóle, moja droga, jak ty się czujesz? Ty się czujesz generalnie kiepsko, bo przez to, gdzie byłaś, to właściwie masz nierozwinięte właściwie żadne umiejętności. Czujesz się całkiem dobrze. Komunikacja 2, korzystanie z nocnika, myślenie, poruszanie się, wyobraźnia. Okej. Wiesz co? To pogawosz sobie trochę.
Zapytaj się, co to takiego i pogawosz jeszcze raz. Potem możesz gaworzyć do siebie. Spróbujemy cię trochę porozwijać, kochanie. A potem pokrąż sobie. A potem pewnie będziesz musiała skorzystać z nocnika i wtedy ktoś ci pomoże. A ja z jakiegoś powodu tego nocnika nie mogę w ogóle wyczyścić. Oj, Boże, Boże, kto tu się tak dobrze bawi w kąpieli? No właśnie, bo nie ma kosza na śmieci, chociaż nawet jak tu postawię kosz na śmieci, to i tak się nie da. Więc wiecie co? Zrobimy tak. Zrobimy tak. Sprzedaj i kup. I jak ci idzie, mój drogi, pisanie tego utworu? Drugi poziom umiejętności produkcji medialnych, no super. Zapisz utwór i wydaj utwór. Kochany, chyba znalazłeś dla siebie zajęcie. Jestem z ciebie dumna, mój drogi. W ogóle jeśli o Muna chodzi, to on dziedziczy dom po tatusiu. W związku z czym za jakiś czas jego wyprowadzę, ale jeszcze nie teraz. Wydaje mi się, że nie ma jeszcze takiej potrzeby. No i mamy piękne ciasto dla Imira. Trochę niepasujące na urodziny, ale co tam. Dodamy sobie świeczki urodzinowe. Właściwie nie tylko dla Imira, ale też dla naszej małej, więc postawimy je tutaj. Ty, kochana, jesteś głodna. Zaraz zobaczymy, czy jest tu coś dla ciebie do jedzenia. Albo przyrządź zdrowy posiłek. Kochanie jest głodne. To, kochanie, zapraszam na dół. Nie wiem, czy dojdziesz, nie wiem, czy ci się to uda. Twoja mama właśnie coś tu gotuje, więc chodź. Mam nadzieję, że uda ci się. Nie uda ci się. No to musisz pokrążyć. Musisz zdobyć ten brakujący ci poziom poruszania się. Przykro mi, moja droga. Nie dostaniesz jeść, dopóki nie będziesz w stanie zejść na dół. Krąż, krąż, musimy ci rozwinąć na drugi poziom, bo dziś wieczorem masz urodziny, więc nie będziesz szczęśliwym dzieckiem, ale w sumie nie ma w tym nic dziwnego. No cóż, miałaś swoje przeżycia, więc poza tym nie chcesz być dzieckiem, chcesz być wróżką. <laughs> O, właściwie powinnaś stać się trochę bardziej problematyczna, więc może mam taki pomysł. Rób bałagan? A co? Wszystkie moje simy są takie strasznie grzeczne, ty możesz być małym problematycznym stworzonkiem. Tak, zrób bałagan w pokoju. O, i mamy drugi poziom poruszania się. To jak już skończysz robić bałagan, to możesz iść coś zjeść. Mama chyba akurat skończyła, tak myślę. O, tak, skończyła, super. To weź sobie porcję. Ale tatuś skorzysta z okazji i będzie tutaj córkę karcił. Wyraź rozczarowanie robieniem bałaganu. Mój drogi, zadanie dla ciebie. Skarć córkę. W sumie przerąbane, nie? Oni w ogóle nie wiedzą, że jej przez kilka dni w domu nie było. Masakra.
Uh-uh.
No, ale etap osiągnął, tak, <laughs> etap osiągnął Olafa. O, Imir wrócił ze szkoły. Tak, nie każę mu odrabiać lekcji, bo za chwilę się okaże, że będzie musiał odrabiać lekcje do liceum i odrobi lekcje 2 razy. Ale Hinata przyszła, więc sobie ją zaprosimy do środka, no bo akurat mamy urodziny, więc to jest fantastyczne, że ona tutaj wpadła. Moja droga, o Jezu, a ty się teraz czujesz zmęczona? A tu się impreza szykuje, ale nie, nie będziemy robić imprezy, po prostu zrobimy sobie takie zwykłe rodzinne urodziny. Ja Was wszystkich teraz zaproszę tutaj, podejdź, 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 podejdź tutaj, podejdź tutaj, ty też, moja droga, podejdź tutaj.
Trangela Shopsim?
No i kochani, wielki dzień, Imir przechodzi w wiek nastoletni.
Ollie Enzanu Craney Lou.
Chodź tu, Imirku, zdmuchnij świeczki.
Tibo Monza Zimonis Arrow.
Miałam poczekać do wieczora, ale w
Baribi Dunce.
sumie zrobimy to teraz.
Suba Whip. Ah.
Druga cecha to jest dobry, okej. To sobie już jej szukam tutaj. No i moi drodzy, chyba czarowanie i czarnoksięstwo. Ten sim pragnie zdobyć wiedzę o tajemnych sztukach magicznych. Wydaje mi się, że to jest właściwa dla niego aspiracja. Za chwilę go sobie przebiorę, bo... O mój Boże! Ale najpierw, żeby już nie przechodzić podwójnie do kasa, proszę bardzo, chodź tu moja kochana i dodaj świeczki urodzinowe i pomóż zdmuchnąć świeczki Simce Europe. Boże! No i te straszne zmarchy niepotrzebne. Halo, miałaś pomóc Simce Europe zdmuchnąć świeczki, o co chodzi? Hinata, czemu sprzątasz? Dlaczego on mi przypomina matę? <laughs> Idziesz, kochana, dorosnąć? A cóż to nam wyskoczy? A nie, padło. Okej. Okej, wyspała się i chyba teraz będzie mogła zmienić grupę wiekową. Hurra! I co jej damy? Społeczne, kreatywne, umysłowe, motoryczne. Może niech będzie kreatywna. Ojejku, jaka słodka! I musi siusiu. No dobrze, i tak prezentuje się nasz Imir. Po przebraniu i po dodaniu skina i tak dalej, i tak dalej. Tak wygląda jego strój na co dzień. Na razie jeden. Za jakiś czas dorobię kolejne. Tak wygląda jego strój na specjalne okazje. Sportowy, do spania, na imprezę, do pływania, na gorącą pogodę. A właśnie, tak, tutaj ma inną fryzurkę i powiedzcie mi, zostawię mu na razie taką, powiedzcie mi, która fryzurka waszym zdaniem jest fajniejsza. Ta?
Czy jednak ta, którą miał jako dziecko? Bo ja mam wątpliwości, mi się jedna i druga bardzo podoba, ale wydaje mi się, że w tamtej chyba wygląda lepiej, ale w każdym razie na pewno doroślej. Więc być może jak osiągnie wiek młodego dorosłego, to mu ją dam. Dajcie mi znać, co sądzicie. A jeśli chodzi o naszą małą Europe, to poszłam w trochę bardziej magiczne tematy, w takim sensie kolorystycznym. No bo tak jak mówiliśmy, ona wciąż chce być wróżką. Trochę jej ten kolor włosów nie pasuje do końca do fioletowych oczu, ale no niestety nie możemy tych kolorów, wiecie, dobierać jak chcemy, tylko są jakie są, więc na razie zostaną takie. Więc tak wygląda jej strój na co dzień, tak wygląda jej strój na specjalne okazje, sportowy, do spania, na imprezę, do pływania. Nie zmieniałam jej. Na gorącą i na zimną pogodę. I moi kochani, mamy to! Mamy to! Violet awansowała. <laughs> Jesteśmy sędzią najwyższym, wyższego stanowiska chyba nie ma, oprócz ewentualnie, nie wiem, ministra sprawiedliwości. Nie mam pojęcia. Kończymy wyzwanie, znaczy kończymy pierwszą część wyzwania, ametyst. I powoli będziemy przechodzić do kolejnego, to znaczy będziemy przechodzić do kolejnego po przerwie, a w przerwie będziecie mieli okazję oglądać moje nowe wyzwanie, którego zwiastun najprawdopodobniej już się pojawił na kanale albo pojawi się wkrótce. Zapraszam do śledzenia wieści. Tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!